Teraz będziemy podejmować się transportu pacjenta przez podnośnik. Mata, na której przenosimy pacjenta, ma 4 rogi. Pamiętajmy, że dwa krótsze powinny znaleźć się bliżej głowy pacjenta, zaś dwa dłuższe powinny znaleźć się przy nogach pacjenta. Przystępując do układania pacjenta na macie, układamy ją obok pacjenta. Następnie odwracamy go w drugą stronę, by móc podłożyć matę pod jego ciało. Kolejno odwracamy pacjenta na drugi bok, wyrównując pod nim matę. Pamiętajmy, że mata powinna znajdować się na wysokości barków, jej środek powinien być w miejscu kręgosłupa, zaś dolne rogi maty powinny być rozłożone. Ręce pacjenta układamy na krzyż na jego brzuchu. Podjeżdżamy podnośnikiem, zakładamy hamulce w urządzeniu tak, aby móc stabilnie założyć matę na rączki podnośnika. Górne rogi maty zakładamy prostopadle do rączek podnośnika. Następnie przystępujemy do założenia maty nóg. Pod nogą przekładamy róg maty, tak by zawiesić go finalnie na krzyż na rączce podnośnika. Identycznie robimy z drugą stroną maty. Pamiętajmy, aby zakładać rogi maty dolnej na krzyż. Uważajmy na kończyny dolne oraz górne pacjenta, tak by wygodnie przebył on transport. Następnie podnosimy pacjenta pilotem podnośnika i ustawiamy go przodem do podnośnika, by transport był w pełni bezpieczny.
W momencie uniesienia pacjenta podnośnikiem transportujemy go na wózek. Podjeżdżając do wózka pamiętajmy, aby rozszerzyć nogi podnośnika uchwytem pokazanym na filmiku oraz zahamować podnośnik. Kolejno bezpiecznie opuszczamy pacjenta na wózek. Starajmy się monitorować ruchy pacjenta, aby samo opuszczenie było dla niego wygodne. A teraz pokażemy Państwu, jak bezpiecznie przetransportować podopiecznego z wózka na łóżko. Podnosimy pacjenta, otwieramy hamulce podnośnika, wyjeżdżamy z pacjentem. Zamykamy nogi podnośnika i podjeżdżamy na łóżko pacjenta. Nakierowujemy pacjenta na odpowiednie miejsce na łóżku, a następnie opuszczamy go na łóżko. Ściągamy nogi maty, odjeżdżamy podnośnikiem oraz ściągamy matę spod pacjenta.